Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko.
I słuchajcie, dzisiaj idziemy na piknik. Bella wymyśliła takie coś, że idziemy na piknik. Ja już nie mam siły, słuchajcie, jestem tak zmęczony, że już nie mam siły, bo idziemy, idziemy, Bella, i gdzie jest to miejsce, które ty niby wybrałaś sobie?
No gdzieś tam, Vito, zaraz ci powiem.
No właśnie, ja nie wiem, gdzie jest to miejsce, bo już tak długo idziemy, już nogi bolą, już nie mam siły, ja zaraz tu usiądę i będę tutaj siedział i stąd się nie ruszam.
Ale mnie też bolą nogi, a w końcu byś może gdzieś ze mną poszedł, a nie...
No ale ile można chodzić, Bella?
Nie!
Bez sensu.
A ile można tylko na tym komputerze i komputerze?
<laughs>
Masz, Vito, marchewkę, to proszę.
Dobra, daj mi, może da mi to siły.
Tak.
Słuchajcie, jeżeli filmik dzisiejszy wam się spodoba i chcielibyście więcej, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry. Fajnie, jeżeli będzie ponad 30 tysięcy łap do góry, a jeżeli będzie 35, to pójdę na drugi piknik z Bellą.
<laughs> Pajasko.
<laughs> Także stawiajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, ten czerwony przycisk zamieńcie na szary, włączcie sobie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia i wpadajcie na vitoshop.pl. A my idziemy w takim razie, Bella.
Tak.
Dobra, ja zjem sobie tą marchewkę, może będę miał trochę siły, dobra, możemy iść.
Ale jesteś najedzony, Vito.
Ale już tutaj dziabnąłem sobie kawałeczek.
Tak?
Dobra, możemy iść, idźmy tam prosto.
Dobra.
Ale Bella, wiesz o tym, że my się chyba zgubiliśmy po prostu, przecież to jest jakiś las.
No wiem.
My już idziemy, idziemy, a tego miejsca twojego, które ty opisywałaś, to tutaj nigdzie nie ma.
No ale Vito, no tak mi pokazywało na mapie, ale ja zapomniałam.
No i tak, ciekawe na jakiej mapie, Bella, ja znam te twoje mapy i ty chodzisz dookoła później i tak wszędzie.
Ale ja zapomniałam ją, Vito, wziąć.
Tak, ty tak znasz te mapy właśnie.
No, sorry.
Dobra, idźmy na razie tutaj prosto, może tutaj, nie wiem, coś znajdziemy w ogóle.
No właśnie, ja nie wiem już.
O, czekaj, ej, popatrz.
O, oktopuski.
Ty, Bella, to jest coś dziwnego, tam jest jakiś dziwny budynek w ogóle w środku lasu.
Co? Budynek?
Popatrz, my tak długo idziemy, tutaj jest pustka w ogóle wszędzie.
Ja tego nie widziałam na mapie.
A tam jest jakiś budynek w ogóle w środku lasu, dziwne to na maksa. Dobra, chodźmy tam, zobaczymy, co tam jest w ogóle, o.
Ale, No i super, i co? Jakaś przygoda, tak?
Tu jakie ładne kwiatki w ogóle są.
To nieźle, a gdzie piknik będzie?
Super, dobra. Idźmy, idźmy, dobra, chodźmy. To piknik zrobimy w tym domku, wiesz, może tam jakieś jedzonko będzie, coś.
Dobra. Koło domku, a nie w domku.
Dobra, idziemy, idziemy. O, mam sadzonkę. Dobra, idziemy.
Fajnie.
Ale tutaj las jest gęsty.
Co nie?
Patrzcie, to w środku lasu jakiś...
Mam nadzieję, że nie będzie wilków.
Uuu, ale popatrz, jaki zniszczony ten budynek. Halo, halo, ktoś tu mieszka?
Faktycznie.
Halo, dzień dobry.
Ej.
Ej, nikt się nie odzywa w ogóle.
Tylko podłoga.
Ej, tutaj chyba nikogo nie ma. Ale popatrz, tutaj jakieś takie obudowane dziwnie.
Schody.
To ty już weszłaś do środka? Jak to może ktoś tam mieszka?
Tak. Nie no, nie widzę, ale nie wiem, na górze.
Dobra, popatrz, ej, szyby powybijane, tutaj poniszczone te bloki w ogóle.
Tak. Tu nie ma ściany.
Tutaj jakieś barykady na oknach.
O.
Ja cię kręcę, co tu się dzieje w ogóle?
Tu dziwne drzwi.
No jakieś dziwne drzwi bedrockowe.
Popatrz.
I popatrz, jedne tylko drzwi, tutaj chyba były drugie, ale się zniszczyły.
Jakieś mocne. A faktycznie myślałam, że ściana.
Dobra, ale patrz, jeszcze jest góra.
Krzesła są.
O, ale nie można tu wejść na górę.
<laughs> Co ty?
Zobacz, zniszczone są schody.
Ej, Vito, hop.
Okej, o, tam jest łóżko w ogóle, popatrz.
O nie.
Ej, nikogo tutaj nie ma, dobra, ej, ale są jakieś chesty.
Co to oznacza?
O, tu są jakieś dziwne rzeczy w ogóle.
Co to są te? Co tam masz?
Dobra, poczekaj. Ej, tu jest jakaś książka. Ej, może to jest jakiś list, poczekaj, przeczytamy go, uwaga.
To dawaj książkę. Myślisz?
Każden? Może ktoś coś szybko pisał i się tutaj pomylił.
Chyba tak.
Może każdej miało być chyba, każdej nocy w tym dziwnym lesie pojawiają się hordy zombiaków. Jest to nasza ostatnia wiadomość. Kończy nam się żywność, w skrzynkach ukrywaliśmy nasze ostatnie rzeczy. Przygotujcie się, zanim nadejdzie noc i przetrwajcie. To wasza jedyna szansa.
Co?
Co? Jak to jest jakiś nawiedzony las, Bella?
Nie!
Tutaj jakieś zombiaki, apokalipsa zombie, hordy zombiaków tu się będą pojawiały.
A, czyli może to one zrobiły te takie, wiesz, zniszczenia, to wszystko.
Możliwe. O nie, Bella, musimy przed nocą się tutaj jakoś obronić, poczekaj.
O nie, o nie, o nie. A która to godzina?
Ej!
Ja idę zobaczyć.
Dobra, dobra, ale tu jest mnóstwo w ogóle, popatrz, jest dużo rzeczy jakieś do budowania.
Jakie rzeczy?
Weź tutaj te briki, ja wezmę to okno.
Pokaż.
Tu są iron bars, jakieś jedzenie też nawet jest jakieś. Dobra, ja tutaj część zabiorę, część możesz ty zabrać.
Aha. Dobra.
Dobra, ja tu jakieś bronie też sobie wezmę, jest armor.
Ja zabrałam mieczyk.
Dobra, armorek możesz wziąć, patrzcie.
Okej, wzięłam na chesta.
Trochę lawy, okej, dobra, lawę też możesz wziąć, jak chcesz.
Ej. Dobra, jest, mam. A tutaj?
Dobra, a tutaj zobaczmy, tutaj jest, okej, barykady i te, dobra, okej.
Patrz. I te takie te.
I tutaj na górę jakoś, czekaj, to ja się dostanę, spróbuję się dostać tu na górę.
Zawsze zapominam, jak się to nazywa.
Okej, tutaj też jest chest.
O, dobra.
O, tu jest jakaś broń, dobra, to mnie dla ciebie zostawię.
Pokaż. Aha.
A to ja sobie wezmę.
Ej, to możemy się tym armorem podzielić, prawda?
Tak, tak, ale nie całym, bo ty zabrałeś cały. Daj mi buty chociaż jeszcze.
Nie, Vito.
Oddawaj buty jeszcze.
No ale jak...
Weź sobie tą broń i amunicję całą.
No ale Vito, moje stopitki będą poranione.
Dobra, okej. No to daj mi hełm.
Dobra, to masz hełm.
Dobra, to daj mi hełm.
Trzymaj. I co ty masz jeszcze z armora?
Okej, dobra, ja już sobie go ubiorę.
A też masz spodnie?
Okej, dobra. I mam spodnie, to ja mam prawie cały, tylko nie mam butów.
Ja jeszcze nie. Ja jeszcze nie, bo mi chyba nie do twarzy w tym kolorze.
Dobra, okej, to spoko, będę tak uzbrojony. Spoko, ale tutaj patrzcie, mamy jakieś rzeczy do budowania, w ogóle mamy jakieś bronie i amunicję do nich, więc to się na pewno nam przyda.
Dobra, zabieram.
Mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra, okej. I mamy tutaj bloki, możemy w sumie Ej, świnia, co ty tu?
Świnia? Ale nie wyganiaj jej!
Ona się chce chyba... Ona chyba chce się schować tutaj.
No właśnie.
Dobra, okej, zabudujmy tutaj te dziury wszystkie i w ogóle to wszystko, co tutaj jest.
Miejmy tą świnkę. Dobrze. O.
Ja nie wiem, czy nam szyb starczy, więc w sumie tutaj możemy to zabudować sobie.
Nie mam pojęcia. Ale ja nie chcę Nie, świnio!
Poczekaj. Okej, i tutaj sufit.
Nie!
Co, uciekła?
Uciekła!
No bo ona się ciebie boi.
Ja chciałam zachować ją tu.
Dobra, okej. O, tu mamy taki balkonik, takie wyjście. Dobra, to się przyda. Ej, nie mamy tylko tych.
Czego?
Drabinki by się przydały, więc dobrze byłoby ściąć drzewo jakieś.
Tak, a ja mam tą
No właśnie, jak masz, to możesz to użyć, dobra.
siekierę.
Ja tutaj obuduję elegancko, dobra, okej.
Więc idę.
Z tej strony już mamy ogarnięte.
Hej, świnko.
Dobra, tu jest zabudowane.
Już zbieram, Vito.
Mamy wejście na górę. Dobra, jeszcze tutaj zabudujemy, słuchajcie.
Spokojnie. Dobra.
Okej.
Dużo nie trzeba.
Tutaj jest jakaś szyba, dobra, ale tutaj wstawimy jedną szybę.
O, dobra, mam.
Dobra, i tutaj też wstawimy dwie.
Pyk.
I to zabudujemy, okej.
To teraz tak, crafting musimy zrobić.
Tutaj na zewnątrz muszę pójść i zabudować, okej.
O, Ja tu postawię crafting.
Patrzcie. Wow, ale tutaj poniszczone jest wszystko.
Co nie? Ale to nieźle.
O nie, gdzieś źle postawiłem tą szybę, nie mogę jej teraz zniszczyć.
Ciekawe, gdzie one teraz, dzieci, właściciele tego budynku uciekli.
Dobra, zostanie tak. Ja nie wiem, może oni tutaj już, wiesz, nie przetrwali w ogóle tej nocy, nie wiem.
Myślisz? Nie pomyślałam o tym, Vito.
Dobra, okej, ja tutaj zabudowałem już.
To my musimy się postarać.
Dobra, potrzebne są te drabinki, żebym ja tam mógł wejść na górę i tam odbudować.
Robię.
Dobra, jeszcze zobacz, o, świnia to pokazuje, że chyba tu coś jest zepsute.
Patrz.
Idę zobaczyć.
Zrobiłam 3. Ile trzeba?
Wiesz co, nie wiem, no dużo więcej, chyba 4. Albo 5, <laughs> to naprawdę dużo więcej.
Dobra to. Dobra to.
Dobra, pyk. Dobra, tutaj zabudowane będzie.
O, to robię już. O.
Świnia chodzi za mną cały czas.
No właśnie, bo może byśmy...
Dobra, dawaj te drabinki. Ja już tu zaraz ogarnę. I jeszcze tego trapdora jakbyś zrobiła, to byłoby super.
Czekaj, Vito, bo mnie stresujesz.
Co?
Masz, wyrzuciłam.
Daj te 3.
Trzymaj.
Dobra, jeszcze trapdora zrób.
Okej, zara.
Dobra, ja tutaj muszę wejść jakoś na górę.
To.
Czekajcie, pyk, pyk. Dobra, 3 drabinki wystarczą.
To. Dobra, zrobione.
To zrób trapdora.
Trzymaj.
Pyk.
Patyki zostawię może na tą pochodnię.
Dobra. I tutaj będziemy wskakiwać, dobra.
Właśnie, pochodnie by się przydały.
Takie pochodnie też by się przydały, no.
No.
Będziemy musieli tutaj jakiś węgiel znaleźć.
To ja schowam patyki tutaj.
Dobra, więc poszukamy. Dobra, ja tutaj obuduję nam.
Okej.
Pyk, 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 elegancko, dobra.
O.
Tutaj już będziemy przygotowani.
Ja nigdy nie robiłam trapdora, Vito.
Świnia weszła na drzewo teraz. To daj mi je, może ja zrobię.
A powiedz mi, jak to się robi?
A ja nie pamiętam sam.
To ja sobie zgadnę.
A gdzie jest drewno?
Ja mam.
To daj. Ja spróbuję zrobić.
Tak nie? Dobra, czekaj, już.
Daj, ja spróbuję zrobić.
Zbieram. Masz 10.
Dobra, ja nie wiem, jak się robiło trapdora.
Powinno wystarczyć. Na pewno wystarczy, bo jest 9 tych, więc Vito nie.
Okej, dobra, już wiem, jak się robiło, ale nie starczy teraz drewna, Bella. Jeszcze drewno jest potrzebne.
Co ty mówisz?
Tak, bo straciłem tutaj na inne rzeczy.
O, o. Wpadłam do dziury.
Dawaj drewno, dawaj drewno, dawaj drewno i zaraz zrobimy trapdora.
Już idę.
Dobra, ej, bo już się ściemnia, Bella, tutaj trzeba dookoła budować jeszcze wszystko.
Wiem, a ja chcę, Vito...
Dawaj, streszczaj się, a nie tak powoli.
No, streszczam się, a ja chciałabym ten...
Gdzie są w ogóle te barykady? Ty je zabrałaś chyba, oddawaj te barykady teraz.
O,
A nie pozabierałaś, jeszcze ich nie stawiasz nigdzie.
Barykady? Przestań, Vito.
Tak, takie barykady na okna, oddawaj je.
Barykad ja nie mam.
A kto ma niby?
Ja mam tylko te takie metalowe coś.
Popatrz, już się ściemnia, dawaj szybko tutaj, rób, dawaj to drewno szybko, te deski.
Patrz. Zrobiony trapdoor.
No to dawaj, stawiaj go tam na górze, a nie.
Dobra, idę.
Bo tu nie ma czasu już. Dobra, okej, czekajcie. O, ja mam te barykady, dobra.
Dobra, gdzie na górę?
Ja mam te barykady.
No, to może uważaj.
Pyk, pyk, dobra, okej, szybko tutaj powstawiamy.
O, zrobione.
Dawaj, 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 streszcza się, bo już się robi ciemno. Jak tu zaraz przyjdą te zombiaki, nas zaatakują, ja się boję na maksa.
Pyk, pyk, pyk.
Dobra, okej, czekajcie, obudujemy tutaj.
Czekaj, Vito. Tu? Czy to działa?
Dobra, mamy obudowane tutaj elegancko
Okej, działa.
te barykady, dobra, okej, super.
Trapdoor zrobiony. Teraz wezmę jeszcze
Dobra. Okej, czekaj, co my tutaj jeszcze mamy? Lawę, dobra, ja wyleję dookoła nas lawę, tylko żeby nam się tutaj nie zapaliło nic.
te barrelsy.
Bo to będzie lipa, jak się zapali tutaj.
Więc ja to zrobię tak. Ojej, tu nie starczy miejsca.
Dobra, poczekaj. Czyli tutaj wylejemy.
Tu wezmę, zrobię to tak.
Dobra. I dalej nie mamy tego węgla. Dobra, ale mamy tutaj lawę, więc niepotrzebne będą nam te...
O, dobra, ona rozjaśnia, fajnie.
Dobra.
Więc ja postawiam to.
Poczekaj, ja tutaj muszę... Musimy tą lawę zrobić tutaj taką fosę jakby.
Świnko biedna.
Z tej lawy.
I będzie elegancko, dobra.
Chodź tu do mnie.
Pyk, pyk.
Okej, ja trochę już tego poustawiałam, ale tu jest ciemno.
Dobra, dobra, to ustawiaj. Ustawiaj, ja tutaj wyleję tą lawę jeszcze.
No dobra, jeszcze muszę tu skakać po drzewach.
Pyk i pyk, dobra. Okej, tutaj mamy wylane i tutaj jeszcze wylejemy, dobra.
Właśnie. Ja drzewa muszę, Vito, tutaj zniszczyć.
Jeszcze trochę tej lawy, dawajcie.
Te korony, bo wiesz, bo te zombiaki będą tu wchodzić.
Co? Nie, skąd wiesz?
No bo tak mi się wydaje, że one mogą wchodzić.
No gdzie? Górą będą wchodzić? No co ty?
No na drzewo, bo ono tak nisko rośnie.
Dobra, dawaj, dawaj, jeszcze. Nie, źle tą lawę wylałem. A, się podpaliłem! Dobra, okej, żyję.
Nie, nie, nie.
Dobra, tutaj mamy wylaną tą lawę. Tutaj coś się źle wylała.
Dobrze.
No ale to nic, dobra.
O, zrobione.
Jeszcze tutaj by się przydało budować to dookoła jakoś, chociaż jakiś mur taki większy.
I czekaj, czekaj.
Dobra.
Ja wezmę, postawię jeszcze to.
Tu postawiłaś to, nie można... O, teraz.
Jeszcze, dobra.
Dobra, przestałem się palić, ale zostało mi półtora serduszka.
Masz jedzenie?
Nie, nie mam. Nie, mam.
Marchewki przecież masz.
Wziąłem sobie arbuzy.
No, no i dobra.
Dobra, sobie ogarnę tutaj.
O, tu będzie stało.
Pyk, pyk, pyk. Dobra, jesteśmy obudowani troszeczkę, więc chyba nie jest źle nawet.
Okej.
Dobra.
Myślę, że jest w porządku.
Myślę, że jest dobrze. Myślę, że też jest dobrze. Całkiem dobrze.
To teraz
Okej, dobra. Idziemy do domku, schować się tam. A gdzie ty masz armor?
schowajmy się.
Czemu nie założyłaś go?
Już, Vito, zakładam.
Dobra, dawaj, dawaj. Wchodzimy do środka, chowamy się tutaj i będziemy czekali teraz na te zombiaczki.
Pa.
Jak przyjdą, będziemy musieli się tutaj jakoś obronić.
Ale się cicho.
Dawaj, dawaj. Gdzie ty jesteś?
Już biegnę, Vito.
No chodź tu do domu.
Ja chyba na okrętkę poleciałam.
Oh my god, no przecież tutaj jest wejście, gdzie jest lawa.
Au. Gdzie?
No, tu gdzie jest lawa, jest wejście.
Hej, Vito, to ja na okrętkę poszłam.
Ale po co ty tam poszłaś w ogóle?
Nie wiem.
No właśnie.
Nie mam pojęcia.
Ja tutaj to zniszczę, żeby oni do tej lawy powchodzili.
Okej, jestem.
Dobra, okej. Pyk, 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 dobra.
Schowam to.
Jesteśmy ogarnięci, dobra. Słuchajcie, my się uzbroimy, będziemy czekali na te zombiaczki. I jak tutaj przyjdą, to będziemy się bronić. Mam nadzieję, że w ogóle nie przyjdą i uda nam się tutaj przetrwać. Okej, słuchajcie, ja tutaj siedzę na czatach. Bella śpi. Ej, Bella, wstawaj, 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 bo teraz ty mnie musisz zmienić na czatach.
Już. Okej, dobra.
Dobra, idziemy zobaczyć, czy tutaj w ogóle... O nie, idą już te zombiaczki, już je widać, tak?
Idą?
Czekaj, się nie, ja nie przygotowałem sobie broni.
O nie. Czekaj, ja nie wiem. Ja idę na górę.
O nie, o nie, poczekaj. Dobra, okej, reloaduję tutaj broń. Okej, patrzcie, ile jest tych zombiaków.
Ja już mam.
Dobra, poczekaj, musimy tutaj zejść troszeczkę na...
Uuu.
Bo już idą do nas pod drzwi. O nie, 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 nie.
Ja jestem na samej górze, Vito.
Dobra, ja też idę na górę, idę na górę tutaj.
Ej, uważaj.
Dobra, okej. O, ile ich tam jest dopiero, popatrz.
Tylko nie Vito na mnie. Można patrz, w lawę wchodzą!
Dobra, patrz, patrz ile ich tam jest w ogóle.
Macie! Dobrze.
Popatrz, ile ich tam jest w ogóle, jaka masakra.
Co nie? Ale to jest niebezpieczne, bo jest dosyć tu ciemno i zielono.
Ło. O nie, i biegną tutaj, biegną tutaj. Dobra, poczekaj, ja tutaj zejdę.
O nie, o nie, mam tylko 3 te.
Okej, okej, dobra. Są tam, ale nie ma ich tak jakoś bardzo dużo w ogóle tutaj.
Ale mogą być mocne.
Poczekaj, ja muszę zejść tam na dół, Bella, w ogóle i na to drzewo wskoczyć muszę.
Nie, ja nie będę cię bronić, Vito.
Poczekaj, ja muszę wskoczyć na to drzewo, broń mnie, broń mnie.
Nie myśl sobie, że ja będę tam szła.
Bo one skaczą po drzewach w ogóle.
No, a nie mówiłam?
Dobra, poczekaj, ja spróbuję.
Że tak będzie?
O nie, nie udało mi się. Dobra, jestem na drzewie, jestem na drzewie, dobra, dobra, biegnę tutaj zobaczyć.
No nie strasznie. Dobra, ej, one skaczą teraz koło...
O nie, one wszystkie teraz idą po mnie.
Dobra, strzelam do nich, Vito, strzelam!
O, czekaj, czekaj, dobra, czekaj, poczekaj, bo są w wodzie.
O nie, koniec ammo!
O, dobra, biegnę szybko do domku, dobra, biegnę szybko do domku.
Koniec ammo!
Czy mi się uda wbiec?
Vito, strzelam do nich!
Okej, dobra, dobra, jestem w środku, jestem...
Robię co mogę!
Dobra, poczekaj, poczekaj. Pokaż, ja muszę zobaczyć, ile ich tutaj jest.
Oh my god, ja sama, Vito, nie dam rady im!
Wow! Ile ich tu przybiegło, oh my god w ogóle.
O nie!
Dobra, okej, czekaj, czekaj, ja też tu postrzelam do nich.
Dobra, dobra, jest.
Dobra, poczekaj, ja mam snajperkę też chyba, poczekaj.
Trafione. Dobra, to dawaj, czemu nic nie mówisz?
Dobra, na spokojnie. Na spokojnie, dobra, poczekaj. O, mam snajperkę, dobra, uwaga.
Ale fajny widok, Vito, jak tak ten...
Ale nie mogę. O, dobra, strzeliłem.
Jest? Dobra, ja jeszcze tutaj?
Poczekaj.
Nie?
Pum. Dobra, okej, trafiłem go chyba.
To mi nic nie daje!
Dobra, ej, jest tu ich dużo.
Jest ich dużo!
O, jest ich tutaj troszeczkę.
Tym bardziej one ciebie musiały zobaczyć, jak tam wyszedłeś i się zbliżyły.
Dobra, poczekaj. Chyba tak, dobra, okej. Ale dobrze nam idzie, popatrz, załatwiamy ich tutaj. I dobrze się obudowaliśmy, może przetrwamy w ogóle.
No ale ja bym chciała, żeby było lepiej. Tak, obudowani jesteśmy dobrze, chociaż mogło być troszeczkę więcej lawy.
Dobra, popatrz. Pyk, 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 pyk. Dobra, super, dobrze nam idzie, dobrze nam idzie.
Oni ciągle idą z tego lasu.
O nie, Bella!
No Vito!
Strzeliłaś we mnie, no uważaj jak strzelasz, nie strzelaj cały czas, bo stracisz całą amunicję zaraz i będzie po nas.
Ale ja miałam go na celowniku, to czemu podchodzisz mi?
No dobra, ale ty nie strzelaj cały czas, bo stracisz amunicję i koniec, nie będziesz już tutaj walczyła.
No wiem.
No właśnie, więc na spokojnie.
Mam 3 amunicje teraz.
Tutaj tylko te, co nas bardziej, bardzo jakoś tak atakują. Wiesz, a te tutaj to na razie nam nic nie robią, także na spokojnie.
Ja nie podchodzę tak, jak ty to robisz.
Dobra, okej, patrzcie.
Ja idę na balkon.
Ale dobra, dobra, dużo ich jest, ale już tutaj kilku załatwiliśmy, więc idzie całkiem dobrze.
Dobra.
Okej, słuchajcie, tutaj walczymy cały czas z nimi, ale już mało zostało tych zombiaczków, więc może zaraz nam się tutaj uda, słuchajcie, i O nie, Bella, tu są jakieś teraz, popatrz, mutant zombiaki w ogóle.
Co? Co? Czekaj, biegnę na górę.
Oh my god, poczekaj, ja tutaj ze snajpery spróbuję ich zaatakować.
Bo poszłam na czaty na dół.
O nie, patrzcie, jakie one są wielkie w ogóle.
Okej. Jestem na tym. Ty faktycznie!
Dobra, poczekaj, ja tu mam mieczyk, ja spróbuję tam podejść z mieczykiem do nich, dobra?
O nie, to ja idę na górę, Vito.
Poczekaj.
Bo ja ciebie niechcący strzelę czy coś.
Dobra, ej, on tu idzie, idzie tutaj. Ej, on tu idzie, dobra, ja muszę zejść na dół, bo ja tu nie zeskoczę.
O, dobra. Ja nie wiem, czy ja też mam z tobą schodzić.
Nie dam rady, nie, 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 lepiej nie schódź.
Bo ja się Ale one mają dziwne twarze.
Poczekaj, ja tutaj wyjdę. O, idzie, idzie, popatrz, jaki on jest zły w ogóle. Dobra, biegnę tutaj.
Mów, kiedy strzelać.
Nie, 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 na razie nie strzelaj, spokojnie, ja tutaj widzę, że daję radę, dobra.
Dobra? Okej.
Wow, tu jest jeszcze więcej tych małych zombiaczków.
Nie!
Jo, ile ich tutaj jest, dobra, ja się schowałem na razie tu na drzewie, ale one chyba zaraz tu będą chciały wejść do mnie.
Ale... No właśnie!
Poczekaj, o, one się tu blokują.
Patrz, wchodzi!
Co? Nie, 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 nie.
Wchodzą, wchodzą, no patrz!
Wchodzą, dobra, dobra, uciekam. O nie, patrz, co on mi zrobił!
Ej, on skacze!
Jak on mnie, on jak Hulk normalnie tutaj. Nie wpadłem do lawy, poczekaj.
Ej, strzelam do tego jednego dużego chociaż!
Jo, uciekłem. Dobra, uciekłem, ale zaraz chyba padnę, zaraz chyba padnę.
Oh my god.
O, okej, dobra, udało mi się jakąś super, chyba ten arbuz był jakiś, bo udało mi się normalnie zdobyć całe życie teraz z powrotem.
Bardzo dobrze, ja nie mam arbuza.
Ło, popatrz, ten się pali tutaj.
Ała!
Wow, co on robi w ogóle?
Co to było? Ej, tego to ja się nie spodziewałam.
Wow, jakie on ma jakieś dziwne moce, Bella, musimy sobie tu poradzić z nimi. Dawaj, dawaj, dawaj.
Strzelamy?
Dawaj, dawaj, dajemy w nich teraz, dawaj.
Chyba razem do tego samego.
O, tego dużego, popatrz, położył się. Leży, leży, ale zobaczymy, co on teraz, co się stanie, uwaga.
Patrz. Jest osłabiony. Patrz, wstaje!
Ło, popatrz, nie.
Ja jakiś punkt w ogóle dostałem tutaj z prawej strony, Bella, jakąś jedynkę, nie wiem, co to w ogóle jest.
Punkt?
Dobra, popatrz, on stał i dajemy dalej w niego, dawaj, dawaj, o, leży znowu.
Czekaj, czekaj.
Dobra, leży. Dawaj tych małych teraz, tych małych troszeczkę musimy załatwić.
Bo ja go nie sięgam. Dobra. A macie.
Jo, ile ich tutaj jest, dobra, może przetrwamy jakoś.
Okej. Wow, tu jest ich dużo, Vito.
Czekaj, czekaj, może się uda, może się uda. Dobra, okej, jakiś tutaj w ogóle jeden taki dziwny był zombiaczek.
Dobra, dobra, kilka jest już. Czekaj, bo już kończy mi się amunicja.
Jakiś dziwny, ej, właśnie mi też powoli się kończy. Dobra, tego dużego tutaj, ej, już ja tu nie mam amunicji w tej jednej broni.
Dobra, mam. Czekaj, ja zaraz zobaczę, czy mi jedna została.
Dobra, mam snajperkę tylko.
To ci wtedy dam. A ty masz snajperkę.
O, dobra, już, o, padł teraz, padł ten duży. Dobra, udało się go.
Dobrze.
Ej, tutaj, oj, słońce zaczyna wschodzić. Dobra, dobra, może nam się uda tu przetrwać.
To może one uciekną.
Super. Ej, może nam się uda, dobra, dobra, fajnie by było w ogóle. Dobra, okej, ja już nie mam już broni.
Mam ostatnią amunicję.
Dobra, ja ze snajperki tutaj.
Dobra, to dawaj.
Pyk. Ja ze snajperki tu próbuję.
Patrz, pali się, czyli wpadł do lawy.
Dobra, dobra, o, to dawaj w niego. Leży, leży, leży.
Okej, dobra.
Dobra, ja tego małego.
Wezmę innego tego niebieskiego.
O, małego na hita biorę. Dobra, słoneczko wstaje, fajnie, dobra, chyba nam się uda, okej, ale elegancko.
Widziałam.
Dobra, dobra, tak nie, chowamy się, chowamy się do domku, bo wstaje słońce, to powinno nam się tutaj udać.
Idziemy do nich? Dobra.
O, już słyszę, że się palą chyba.
Ła. Ej. Dobra.
Patrz, już się palą, palą się, dobra. Okej, uda nam się chyba wygrać.
Palą się, idziemy na balkon. Ha, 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 ha.
Patrzcie, dobra, okej, super.
Udało nam się, Vito.
Dobra, schowajmy się do domku tutaj, schowajmy się do domku i poczekamy, aż słoneczko całkiem wstanie i może nam się tutaj uda przetrwać i będzie super.
Prawie. Już chwila. Okej.
Okej, słuchajcie, chyba nam się udało, bo tutaj już chyba nie ma żadnych zombiaczków z tego, co słyszymy. To wszystkie popadały już od tego słońca, więc udało nam się chyba przetrwać. Ja nie wiem, czy tutaj jeszcze jakaś apokalipsa będzie, czy nie, tych zombiaczków, mam nadzieję, że nie.
Ja też nie wiem.
Dobra, musimy, Bella, stąd wiać normalnie z tego domku i wiesz, no nie wiem, musimy wrócić do naszego miejsca i wiesz, w ogóle znaleźć jakieś lepsze Uuu!
Ale gdzie my teraz pójdziemy? Co?
Popatrz, tu powypadały jakieś młotki z tych...
Vito, wrzuciłeś do lawy!
O nie, wpadł do lawy. Dobra, ale jeden mi został. Hulkhammer to jest w ogóle.
Ja nie mam swojego.
Popatrz, on ma 2 plus atak damage'a. Dobra, ej, to nam się przyda tutaj na jakby wiesz, w razie kolejne zombiaczki nas atakowały.
Ej. Przyda się, przyda.
Dobra, idziemy stąd, Bella, musimy stąd uciec. O, da się tu wejść, dobra.
To prowadź.
Idźmy, dobra, idziemy tutaj na tą górę, dawaj, idziemy, szybko lecimy.
Bo ja już wolę nie prowadzić, Vito.
Okej, dobra, lecimy, lecimy tu na górę. No właśnie, ty zaprowadziłaś nas w niezłe miejsce tutaj.
No, ale to niechcący.
Dobra. Ej, tu na górze chyba coś widziałem, coś tam jest dziwnego.
Ja nie wiedziałam, że tak będzie. Co takiego?
Dobra, idźmy tutaj na górę.
Czekaj, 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 chwila.
Czekaj. Pyk.
Biegnę, Vito.
Ej, tu jest jakieś auto w ogóle. Ej, może to tamci zostawili tu samochód.
A ci ludzie?
Nawet dwa samochody widzę są.
Dwa samochody?
Tak, dwa. Dawaj, wsiadaj do jednego.
Żółte auto, fajne!
Wow, dobra, okej, jedziemy tymi samochodami i może uda nam się stąd uciec w tym wypadku. Dobra, super, słuchajcie, jeżeli filmik wam się spodobał i chcielibyście więcej tego typu filmu, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop.pl. My się z wami żegnamy i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!